Nad czym się tu zastanawiać? Oczywista sprawa. Bardzo często tak mówimy, ale jak właściwie powiedzieć to po angielsku? Albo myślę, że się nie znamy. Myślę, że to nieprawda. Myślę, że to nie jest śmieszne. No ja wiem, te zdania wydają się proste do powiedzenia po angielsku, ale jednak większość z nas mówi je w sztuczny sposób. Więc zobaczmy, jak to wszystko powiedzieć naturalnie po angielsku w ósmym odcinku Naturalnie po angielsku. Zapraszam. No to zacznijmy od myślę, że to nie jest śmieszne. No i powiecie, no to proste, robimy tak jak po polsku, czyli najpierw myślę, że I think that, that jest opcjonalne, możemy je opuścić, więc będzie I think, myślę, że. No i co, reszta zdania to nie jest śmieszne, tak samo jak po polsku, it's not funny. Składamy to wszystko i mamy I think it's not funny. No i niby zdanie poprawne gramatycznie, wszystko w nim jest ok. Tylko że dla native speakera zabrzmi to raczej sztucznie. Dlatego, że kiedy Amerykanie i Anglicy wyrażają swoją negatywną opinię, negatywne przypuszczenie na jakiś temat ze słowem think, to przeczenie umiejscawiają na początku i zaczynają zdanie od I don't think, a reszta zdania ma już postać twierdzenia. Czyli zamiast mówić I think it's not funny, powiedzą raczej I don't think it's funny. Czyli dosłownie nie myślę, że to jest zabawne. No dla nas Polaków naturalnie jest powiedzieć myślę, że to nie jest zabawne. Ale naturalnie po angielsku I don't think it's funny. No i tak samo będzie przy na przykład myślę, że się nie znamy. Czyli zamiast mówić I think we don't know each other, raczej powiedzą I don't think we know each other. Albo myślę, że to nie jest dobry pomysł, czyli zamiast I think it's not a good idea, lepiej powiedzieć I don't think it's a good idea. Dlatego, że to jest po prostu preferowana forma. No i native speakerzy często właśnie zaznaczają, że nieużywanie tego I don't think przy wyrażaniu takiej negatywnej opinii jest takie charakterystyczne dla osób uczących się języka i no, po prostu nie brzmi naturalnie. A teraz kupujecie samochód. No i jest z wami oczywiście znajomy w roli eksperta doradcy. No i podsuwają wam tutaj Porsche za pół ceny rynkowej. No i kolega mówi, ej no chłopie, nie dość, że wóz za pół ceny, to jeszcze w dodatku w połowie składa się ze szpachli. On jest lżejszy, będziesz miał lepsze przyspieszenie. I komentuje, no nad czym się tu zastanawiać? Oczywista sprawa. Trzeba kupować. Więc jak on to powie po angielsku? Może zwykła kalka z polskiego. Nad czym się tu zastanawiać? What to think about here? No ale to raczej nie pasuje do tego kontekstu. Albo oczywista sprawa. It's an obvious case. No też nie do końca tak, no bo to jednak kalki z polskiego. Dlatego tutaj z pomocą przychodzi wyrażenie it's a no-brainer. Brain, mózg, no, zaprzeczenie, czyli jeżeli jakaś sytuacja albo jakiś wybór to no-brainer, to znaczy, że nie wymaga mózgu, że po prostu jest tak prosty, że nie wymaga żadnej rozkminy, jest oczywisty. Więc tutaj kolega powiedziałby, hey, you need to buy this car, it's a no-brainer. No musisz kupić ten wóz, przecież nie ma się nad czym zastanawiać.
Więc tutaj to była decyzja, która jest oczywista, ale to może być na przykład jakieś zadanie, które jest łatwizną, pestką. Na przykład, oh come on, 2 plus 2 equals 4. It's a no-brainer, czyli no dajcie spokój, 2 plus 2 to 4. To jest pestka, łatwizna. Poza tym z no-brainer może też występować słowo seem, które oznacza wydawać się. Na przykład it seemed like a no-brainer to buy that house, czyli wydawało się oczywiste albo oczywistym, żeby kupić tamten dom. Czyli po no-brainer może też być czasownik w bezokoliczniku. It's a no-brainer to do it, czyli to jest oczywiste, żeby to zrobić. No a poza tym no-brainer oznacza po prostu tępaka. Natomiast wszystkie znaczenia dzisiejszych wyrażeń i dodatkowe przykłady dzisiejszych wyrażeń wraz z tłumaczeniem znajdziecie na końcu filmiku w tabeli podsumowującej. A więc podsumowując, myślę, że to nieprawda. Takiego zdania, gdzie mamy negatywną opinię ze słowem think, nie rozpoczynamy od I think, tylko raczej I don't think, a reszta zdania jest już w twierdzeniu, czyli mamy I don't think it's true. A jeżeli jakaś sytuacja albo wybór jest oczywisty, po prostu nie ma się tutaj nad czym zastanawiać, to możemy użyć wyrażenia it's a no-brainer. A po no-brainer możemy też mieć czasownik w bezokoliczniku, na przykład it's a no-brainer to take this bike for free, czyli oczywistym jest, żeby wziąć ten rower za darmo, skoro nam go na przykład dają. No i to tyle na dzisiaj. Jeżeli filmik Wam się podoba, no to zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Polecam też kolejne filmy. No i do zobaczenia niedługo.